Cześć, siemanko, witam na moim kanale. Dzisiaj sobie pogadamy trochę o pickiem. Moim zdaniem to jest trochę już nudne te pickiem. Te system szwajcarski jest strasznie już przereklamowany moim zdaniem. W CS-ie powinniśmy wrócić do grupowego. Do grup powinniśmy po prostu wrócić i tyle. Po prostu to jest już wkurzające, że kolejny major ze systemem szwajcarskim jest tak rozwalony, że drużyny, które grają najwięcej map, potem w fazie legend, które awansują, robią totalny rozpierdol. Po prostu są już przyzwyczajeni do tego klimatu na tym lanie, bo mają zagrane tyle map, wiedzą co zagrać na danych mapach. Są mega rozgrzani i to z kolei turniej, gdzie drużyny, które zrobiły w pretendentach 2, 3, 3-2 zrobiły, awansowały do następnej fazy, do fazy mistrzów. W bardzo łatwy sposób, bo tak Liquid, Monte i Gamer to po prostu cisło po prostu, cisło, cisło i cisło, nie? Też chodzi o to, że jeśli tutaj ENCE i G2 robi 3-0 w fazie pretendentów, to ma chyba 5-4 albo 5 dni przerwy do następnego meczu w fazie legend, a takie Liquid, Monte i Gamer Legion miał tylko jeden dzień przerwy od grania i są w takim jakby trybie napierdalania. I to moim zdaniem bardzo łatwo sobie poradzili tutaj w fazie legend, tak naprawdę. Ja nie spodziewałem się tego. Ale to chyba na Sztokholmie też tak było, na Antwerpii tak było i na Rio też tak było. No tutaj szkoda mi G2 i Navi, bo to ostatnie turnieje i myślałem, że przejdą tak naprawdę w tą Furię i ENCE to tam wywalone. Ale kolejny brazylijska drużyna <laughs> odpada z wynikiem 0-3 i to bardzo śmieszy. Szkoda tego pickiem. ENCE Nine nie dały rady w ogóle. Ale moim zdaniem powinniśmy wrócić do grupy. Mam nadzieję, że w następnym CS-ie dwójce będą już grupy. Bo już ten system szwajcarski jest trochę dla mnie przereklamowany, tak naprawdę. Już za długo, za długo, już chyba 4 lata. System szwajcarski 4 lata, jest za długo jest. No i w fazie pickiem, tak naprawdę pickiem mistrzów no, ja to się nie interesuje tak naprawdę w ogóle. Ale tu Heroic, Gamer Legion, Apeks, Vitality, Vitality, Heroic i Heroic wygra cały turniej i tyle po prostu. Tak naprawdę muszę sobie Monte zmienić albo Team Liquid, pewnie tak każdy będzie obstawiał też, nie? Ale tutaj mi się wydaje, że Gamer Legion może sobie poradzi z Monte. FaZe, nie wiem, FaZe sobie nie poradzi z Heroic. FaZe gra bardzo dziwnego CS-a, raz dobrze, raz źle. A jeszcze co do tej fazy do systemu szwajcarskiego. Miałem coś powiedzieć, zapomniałem, co miałem powiedzieć. No dupa jak zwykle. A, że te BO1 strasznie denerwują na początku, bo jedna mapa o niczym nie świadczy tak naprawdę i moim zdaniem powinno być Wrócić do system grupowych i po 4-5 drużyn w grupie i grać po prostu po BO trójkę każdy raz i powinno być w porządku. A nie, że jedna mapa decyduje o tak naprawdę, że jedna mapę ma 0-2 i potem się męczysz cały turniej, czy wrócisz, czy nie, i potem taki face wracało. Navi się nie udało. Fnatic się nie udało. Chyba to tyle chciałem popierdolić po prostu i tyle. Jeśli ktoś widział odcineczek, jeśli ktoś wpadł na kanał, to może zostawić suba i lejeczkę, kurwa, nie. Nie.